Albania. Najbardziej izolowany i represyjny kraj komunistycznej Europy. Dyktator Envera Hoxha w tym czasie zbudował tysiące bunkrów, zakazał opuszczania kraju, własności prywatnej i religii. Dlatego dzisiaj Albania to państwo bardzo świeckie i tolerancyjne religijnie. Wciąż czuć tutaj ducha komunizmu i wszędzie można natknąć się na bunkry. Na końcu filmu znajdują się informacje praktyczne, a pod filmem link do mapy i przydatnych stron internetowych. Lądujemy w Tiranie. To największe miasto Albanii, jej stolica oraz siedziba prezydenta i rządu. To miasto wielu kontrastów, w którym zobaczyć można wiele nowoczesnych wieżowców i reliktów przeszłości. Nie jest to wielka metropolia, a na jej zwiedzanie wystarczy dzień lub dwa. Pierwszy dzień zaczynamy pod wielkim meczetem w Tiranie, który jest jeszcze w budowie. Po ukończeniu będzie to największy meczet na Bałkanach. Z meczetu idziemy do jednego z najstarszych zabytków miasta, mostu Garbarzy z XVIII wieku, który jest przykładem osmańskiego budownictwa użytkowego. Mostem, pod którym kiedyś płynęła rzeka Lana, prowadzono zwierzęta do miasta. Dzisiaj jest to kładka dla pieszych. Stąd kierujemy się do centrum na deptak Murate Toptani, przy którym znajduje się wiele kawiarni i restauracji. W deptaku zobaczyć można fundamenty twierdzy Justyniana, a dalej jej mury, które nazywane są zamkiem w Tiranie. Jest to pozostałość z czasów bizantyjskich, a jego historia sięga początków XIV wieku. Wewnątrz mieszczą się restauracje i sklepy z lokalnym rękodziełem. Kolejnym naszym punktem jest grobowiec kaplana Paszy, który znajduje się pod betonowym baldachimem nowoczesnego wieżowca. To ośmioboczna rotunda o średnicy 5 metrów, wzniesiona w pierwszej połowie XIX wieku jako część meczetu Sulejmana Paszy. W pobliskim parku znajduje się pomnik przyjaźni, podarowany przez Kuwejt na pamiątkę przyjaźni z narodem albańskim. Kolory nawiązują do kolorów flagi Kuwejtu. Kierujemy się do głównego placu Tirany, placu Skanderbega. Jego powierzchnia wynosi 20 tysięcy metrów kwadratowych i wyłożona jest marmurowymi płytami. To serce miasta z charakterystycznym punktem pomnikiem bohatera narodowego Skanderbega, który jest symbolem wyzwolenia Albanii z niewoli tureckiej. Najbardziej okazały i reprezentacyjny jest tutaj budynek Narodowego Muzeum Historycznego. Na jego fasadzie można podziwiać mozaikę o powierzchni 400 metrów kwadratowych przedstawiającą 13 postaci Albańczyków z różnych okresów historii. Najważniejszym zabytkiem jest meczet Ethem Beja. W czasach komunizmu był jedynym czynnym meczetem w kraju, ale mogli do niego wchodzić tylko obcokrajowcy. Można go zwiedzać, ale poza godzinami modlitw. W innym wypadku można zajrzeć do wnętrza tylko przez szybę. Obok meczetu znajduje się wysoka na 35 metrów wieża zegarowa z niemieckim zegarem działającym do dzisiaj. Można wspiąć się na jej szczyt i podziwiać widoki na miasto.
Naprzeciw stoi Pałac Kultury, w którym mieści się opera i Biblioteka Narodowa. Według pierwotnego projektu radzieckich architektów, budynek miał przypominać Pałac Kultury stojący obecnie w Warszawie, ale po zerwaniu stosunków ze Związkiem Radzieckim budynek został ukończony z pomocą chińską w zmienionej formie. Innym monumentalnym budynkiem jest Bank Narodowy, w którym mieści się Muzeum Banku Albanii. Z placu Skanderbega kierujemy się do bunkru. Muzeum Historii Reżimu Komunistycznego. Bunk`art 2 przedstawia historię albańskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i odkrywa tajemnice albańskiej politycznej policji, Sigurimi. Zwiedzanie jest możliwe w języku polskim, angielskim, włoskim i oczywiście albańskim. Wystarczy zakupić bilet z audioprzewodnikiem, pobrać aplikację Bunk`art, zeskanować kod z biletu i podłączyć swoje słuchawki. W bunkrze jest dostępny internet. Można tutaj zobaczyć, jak wyglądało prześladowanie i obserwacja ludzi, więźniów, cudzoziemców przebywających w hotelach oraz zwykłych obywateli podejrzanych o wrogie działania wobec partii. Obywateli podsłuchiwano i fotografowano nawet bezpośrednio w ich własnych domach, z mieszkań sąsiadów. W muzeum odtworzono biuro ministra spraw wewnętrznych, na które składa się przedpokój sekretarza, gabinet, sypialnia oraz łazienka. Znajduje się tutaj pokój dochodzeniowy, w którym mógł się znaleźć każdy zwykły obywatel lub polityk w celu ustalenia, czy popełnił przestępstwo. Muzeum jest warte zobaczenia i spędzenia w nim nawet 2 godzin. Przypomina ważną i ciężką historię nieodległej tak bardzo albańskiej rzeczywistości. Bunk`art 2 to muzeum w centrum Tirany. Większy, Bunk`art 1, znajduje się nieco dalej. O czym będzie później. Bunk`art 1 poświęcony jest historii albańskiej armii komunistycznej oraz codziennemu życiu Albańczyków w czasach reżimu Envera Hodży. Tuż obok bunkra, który właśnie zwiedzaliśmy w centrum Tirany, na budynku Najwyższej Izby Kontroli, znajduje się tablica upamiętniająca nieżyjącego już prezydenta Polski Lecha Kaczyńskiego. Przechodzimy na zachód od placu Skanderbega do katedry Zmartwychwstania Pańskiego. Katedra jest jedną z trzech największych cerkwi prawosławnych na Bałkanach. Naprzeciwko cerkwi znajduje się muzeum Dom Liści, odsłaniające aspekty albańskiego reżimu, który miał na celu całkowitą kontrolę nad obywatelami, szpiegostwo, aresztowania, internowania, tortury i dotkliwe kary wielu niewinnych ludzi. Udajemy się do dawnej zamkniętej dzielnicy, Blloku, po drugiej stronie rzeki Lana. W dzielnicy tej znajduje się 18-piętrowy budynek z obracającą się kawiarnią na ostatnim piętrze, do której wrócimy wieczorem.
Blloku w czasach reżimu nie była dostępna dla wszystkich ludzi, a otwarto ją dopiero po upadku komunizmu. Przy ładnie zagospodarowanych ulicach stoją wille partyjnych działaczy, w tym dom Envera Hodży. W niewielkim parku zlokalizowany jest pomnik postblok, który składa się z trzech części. Fragmentu muru berlińskiego, podarowanego Tiranie przez Berlin, który ma symbolizować izolację Albanii. Bunkra, jednego z głównych symboli dyktatury, oraz zestawu betonowych dźwigarów zabranych z więzienia Spacz. Idąc dalej przez park, można znaleźć kolejny mały bunkier. Blloku to obecnie bardzo modna dzielnica pełna kawiarni, restauracji i klubów. Dochodzimy do małego placu imienia Fryderyka Chopina, na którym zobaczyć możemy pomnik tego kompozytora. Stąd idziemy w kierunku Stadionu Narodowego. Dochodzimy do placu Matki Teresy, na którym organizowane są różne wydarzenia. Wokół niego znajduje się kilka okazałych budynków, Pałac Kongresowy, Muzeum Archeologiczne, Politechnika Tirańska i Pałac Prezydenta. Przed Stadionem Narodowym stoi pomnik Jana Pawła II. Powstał z okazji 25. rocznicy wizyty Jana Pawła II w Tiranie w 1993 roku. Stadion Narodowy jest wielopłaszczyznową formą, a w jego rogu znajduje się budynek składający się z 24 pięter. Pięknie wygląda po zmroku. Ze stadionu, głównym bulwarem udajemy się w kierunku słynnej piramidy. To najbardziej charakterystyczna budowla stolicy Albanii. Została zaprojektowana między innymi przez córkę Envera Hodży jako jego muzeum. Pierwotnie wyglądała inaczej i była najdroższym budynkiem, jaki kiedykolwiek zrealizowało państwo komunistyczne. Na przestrzeni lat piramida służyła do różnych celów, a w latach 90. znajdowała się tutaj największa dyskoteka na całych Bałkanach. Można wejść na szczyt budowli i podziwiać widoki na miasto. Z piramidy udajemy się w kierunku wieżowca Sky Tower. Na szczycie tego budynku znajduje się elegancka restauracja, która jest doskonałym punktem widokowym. Restauracja powoli się obraca, a więc przy dłuższej wizycie można obejrzeć Tiranę z każdej strony, nie wstając od stolika. Sky Tower to ostatni punkt naszej wycieczki tego dnia. Wracamy na nocleg przez plac Skanderbega i w pobliskiej galerii Toptani robimy ostatnie dzisiaj drobne zakupy. Dzień drugi. Z samego rana udajemy się na lokalny bazar, aby kupić pamiątki. Na bazarze Pazari i Ri można kupić chyba wszystko. Świeże owoce, owoce kandyzowane, lokalne rękodzieło, wyroby z drewna, ceramikę.
Przyprawy, zioła, w tym słynną herbatę górską cajmali i ręcznie robione dywany. A także tytoń na wagę, tradycyjną rakiję. I nie wiadomo co jeszcze. Z bazaru wynajętym na lotnisku samochodem jedziemy około 30 minut w kierunku góry Dajti, gdzie znajduje się park narodowy o powierzchni 3000 hektarów. Dajti góruje nad miastem, a jej ciemne szczyty mają ponad 1600 metrów wysokości. Na górę zamierzamy wjechać kolejką linową Dajtiekspres. Wjazd trwa około 15 minut, a długość trasy wynosi 4 km. Kolejką nie wjeżdża się na najwyższy szczyt, a tylko na tarasowe spłaszczenie na stoku gór. Na górze znajduje się restauracja Dajti Tower Belvedere z kolejną w Tiranie obrotową restauracją Balkoni Dajtit, z której można podziwiać piękne widoki. Niedaleko stacji dolnej, około 10 minut piechotą, znajduje się Bunk`art 1, o którym wspominaliśmy wcześniej. Niestety akurat był zamknięty. Na tym kończymy wizytę w Tiranie i jedziemy do Durres. Miasta odległego o około 40 minut jazdy z Tirany. Durres to miasto o długiej i burzliwej historii, najstarsza grecka kolonia na wybrzeżu Albanii. Nadmorskie Durres jest jednym z najstarszych miast ziemi albańskiej oraz największym jej portem. To drugie co do wielkości miasto Albanii i główny kurort stolicy. Zwiedzanie zaczynamy od strony portu, przy wieży weneckiej. To potężna wieża o średnicy 16 metrów i 9 metrów wysokości. Weneckie fortyfikacje sąsiadują z fragmentami bizantyjskich konstrukcji z V wieku, które ciągną się kilkaset metrów dalej. Kierujemy się do centrum wąskimi uliczkami. Dochodzimy do Placu Wolności. Przy placu znajduje się kilka sklepów i restauracji, budynek magistratu i wielki meczet Fatih, pozostałość z czasów Imperium Osmańskiego z XVI wieku. Zaraz za meczetem idziemy ulicą Dok Margariti, gdzie możemy zobaczyć resztki murali wykonanych w roku 2014 z okazji Biennale Sztuki w Durres. Wychodzimy wprost na pozostałości po rzymskim amfiteatrze z początków II wieku, w którym odbywały się walki gladiatorów. Amfiteatr odkryto dopiero podczas badań wykopaliskowych prowadzonych w 1966 roku. W latach 60. wyburzono 33 domy prywatne, aby umożliwić swobodny dojazd do amfiteatru. Stąd udajemy się w kierunku morza. Po drodze mijamy Muzeum Archeologiczne, w którym znajdują się zbiory z okresu, kiedy miasto było strategicznym portem greckim i rzymskim. Spacerując nadmorską promenadą dochodzimy do molo. To turystyczna atrakcja zakończona okrągłym budynkiem restauracji.
Punktem końcowym promenady są schody nazywane Sfinksi. To jednocześnie punkt widokowy, jak i budowla stanowiąca ochronę wybrzeża. To nasz ostatni punkt wycieczki. Wracamy do samochodu i jedziemy na lotnisko. Gdzie zjeść? Aby spróbować dobrego lokalnego jedzenia w przystępnych cenach w Tiranie polecamy lokal z Gara Seprim 2, a w Durres Mime House. Informacje praktyczne. Do Albanii najlepiej zabrać euro i wymieniać stopniowo na miejscu na miejscową walutę. Żeby nie płacić kolosalnych rachunków za internet w telefonie, najlepiej kupić lokalną kartę SIM. Kartę Vodafone można kupić zaraz po przylocie na lotnisko, tam też można od razu wymienić walutę. Podróżując samolotem należy pamiętać, że na lotnisku w Tiranie przy odprawie trzeba mieć wydrukowaną papierową kartę pokładową. Można ją za darmo wydrukować na lotnisku. Po wyjściu z lotniska można wynająć samochód, wziąć taksówkę lub dojechać do Tirany autobusem. Samochód można wynająć w punktach zaraz po wyjściu z lotniska. Trzeba pamiętać, że w przypadku płatności kartą debetową należy zapłacić pełne ubezpieczenie samochodu. Jeżeli nie chcemy płacić pełnego ubezpieczenia, trzeba mieć kartę kredytową. Autobusy z lotniska przystanek końcowy mają w centrum Tirany za budynkiem opery, Pałacu Kultury. Obok, nieco dalej, odjeżdżają autobusy do Durres i na górę Dajti. Na górę Dajti można dojechać autobusem L11. Albańscy kierowcy jeżdżą bardzo swobodnie. Rzadko stosują się do przepisów, bo samochody mają dopiero od lat 90. Jeżdżą jednak ostrożnie, chyba stosując się do zasady ograniczonego zaufania. Jest tutaj bezpiecznie, ludzie są pozytywnie nastawieni do turystów, a kraj wciąż się rozwija.